Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Dixsy siedemdziesiąt sześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o gościu, który kradnie miniaturki. A mowa tu o PAXNEO. Nie jestem pierwszą osobą, która o nim nagrała, ponieważ zrobił to też Zochan i Hokir, na których kanały oczywiście was zapraszam, a znajdują się one w opisie. Ale przechodząc do PAXNEO, to teraz w tle wyświetlają wam się jego ukradzione miniaturki. I naprawdę, to co robisz nie jest spoko, bo taki twórca, który naprawdę mógł się dużo napracować nad miniaturką, zostanie okradziony przez takiego kogoś jak ty. Jeżeli jesteś po mojej stronie, napisz w komentarzu hashtag TeamDixsy i proszę, nie wbijaj do PAXNEO, bo tylko nabijasz mu niepotrzebnych wyświetleń. A ty, jeżeli to oglądasz, PAXNEO, to zastanów się, jakby to ciebie okradł ktoś z miniaturki, którą robiłeś dwadzieścia minut.